Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Viper. W dzisiejszym odcinku nagrywamy sobie strzelanie z okazji 15 dni do Sylwestra. Nie będzie jakieś to bardzo obfite, nie będzie też również bardzo głośne. Jako pierwszy odpalimy sobie rzymski ogień 20-strzałowy od firmy Tropic. No to lecimy. Dosyć mocny odrzut ma ten rzymski ogień, trzeba przyznać. Już myślałem, że to na tyle. I to by był koniec, tak sądzę. Odkładamy sobie tu rzymski ogień na ziemię na razie. I kolejny odpalimy sobie motylek również od Tropika. Dosyć fajna zabawka. Strasznie mnie denerwuje ten pies, co tam szczeka. Nie wiem, czy wy to słyszycie, mnie to strasznie wkurza. Zawsze szczeka, jak ja tu coś podpalam. Odpalamy kolejny motylek, tym razem koliber od Komety. O, ten był jakiś kulawy. Kolejne, co odpalimy, to losuję w mojej kieszeni. Mamy bączek jakiś od Kellera. Także jest taka fajna zabaweczka. Kolejne, co odpalimy sobie, to będzie motylek kornik od Komety. A ustawmy sobie jak petardę, tak? Pionowo.
O, ten był zdecydowanie słabszy. Taki trochę bym wręcz powiedział nie wypał. Kolejne, co my sobie możemy odpalić, to mamy tu jakieś dwa takie ala dynamitki. Od Jorgy z jakiegoś zestawu, to spalimy dwa naraz. A zapali się? O, dwa, dobra. Jakieś kraklingowe zabawki. To aż tak niewiele warte raczej. Śmiem rzec. Kolejną mam taką śmieszną zabawkę. Takie kondomki różowe, na to mówię. Od Kellera. O. Takie fajne, kręcące. Chyba jeszcze tego tu kilka miałem w kieszeni, czy nie? O, mamy jeszcze jeden bączek taki zwykły. Od Kellera. Pyro Speed. O, ten mały był dosyć fajny. Jeszcze kilka mamy tu takich zabawek niewielkich. Potem odpalimy sobie rakietki. Niestety też ciche. Ale na późniejszy strzał przed Sylwestrem planuję coś lepszego. Ten był znacznie żwawszy. A drugi nam się nie zapalił. O, złapał. Lepiej nie polecam reanimować niewypałów, ale czasem można według mnie. Zależy jeszcze, co chcemy reanimować. Teraz mamy naprawdę bardzo fajny produkt od Komety. Helikopter Hawk. Fajnie wymyślona zabawka. Z cracklingiem. Bardzo ciekawe. Tutaj mamy jeszcze jakąś zdewastowaną pszczółkę. Jestem ciekaw, czy ona będzie chciała lecieć. Poleciała. I mamy tu również jeszcze dwie kulki cracklingowe, które sobie również odpalimy. Jako ukoronowanie naszego strzelania będzie taki single shot z wyrzutni Głośne dosyć te kulki. Single shot z wyrzutni Cassiopeia od Jorge. Naprawdę głośne te kulki. Teraz zabierzemy się za jakieś rakietki. Mamy ustawione na naszym stojaku niedawno przeze mnie zrobionym. Mówiłem o nim na mojej grupie na Facebooku. Jeśli ktoś należy, to na pewno widział. I odpalę pierwszą rakietę Fiesta. No, efekt raczej słaby. Odpalamy kolejną rakietę Fiesta. Ale stojak dobrze się spisuje. W ogóle mam nadzieję, że w miarę dobrze wychodzi jakość na kamerze Xiaomi. Jakość... A ta co, lądu nie ma? No i mamy fail, rakieta bez lądu. Nic z nią nie zrobię na razie. Jakość, jaką operuję, to jest Full HD 60 klatek. Mam nadzieję, że to dobrze wygląda. Rakieta Diabolo JR1 Jorge. Chyba fail. Pierwsza rakietka, jaką miałem i była niewypałem. Niestety. I ostatnia rakietka to rakietka Orion. Po moich małych modyfikacjach zresztą widać. Mam nadzieję, że efekt będzie dosyć fajny. No, w porównaniu do tego, co miała ona przedstawiać na początku, to efekt bardzo fajny. Ja pozwolę sobie już zabrać mój stojak i strzelamy sobie dalej. Pierwsze, co sobie odpalimy, może to przypominać taki ala single shot, ale nie jest to single shot, jest to Starmine. Z różnych rzeczy tutaj w środku wrzuciłem różne rzeczy. Mam nadzieję, że efekt będzie dobry. Gdyż za dużo Starmine'ów w życiu nie robiłem.
Wow. Tak nie miało być, ale efekt był dobry. I został nam single shot z Cassiopeii. Staram się go przymocować mocno. Albo zrobimy jeszcze inaczej trochę. O, teraz będzie się trzymał. Odpalamy single shot Cassiopeia. Efekt bardzo fajny. Z tego strzelania to już by było na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Zbieram się, nawet mnie nie widzicie, jest ciemno. Ale to nic, tu widzicie mój tak fajnie oświetlony dom. Rodzice kupili coś takiego fajne światełka. Mam nadzieję, że wam się to podoba. To jak to, ale strzelanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapomniałem jeszcze o rakietce piszczącej Air Traveler, także nadrabiamy zaległości. Tym razem to już jest na pewno na tyle. Cześć.